Magazyn Sport Wydarzenia. Dzisiaj na początek siatkówka i Orlen Liga. Rzeszowski Developres Skyres gościł dwukrotne mistrzynie Polski zespół Atomu Trefl Sopot. Pierwsze dwa sety tego meczu zdecydowanie należały do rywalek. W pierwszym i drugim secie rzeszowianki popełniały mnóstwo błędów, nie kończyły własnych ataków i nic dziwnego, że pierwszego seta rywalki wygrały do 16, w drugim triumfowały do 15 i zanosiło się na prawdziwy pogrom zespołu trenera Marcina Wojtowicza. Wydawało się, że przyjezdne spokojnie wygrają także trzecią partię i że mecz zakończy się no niemalże pogromem rzeszowianek, ale na starcie trzeciego seta Developres osiągnął 3 punkty przewagi, mimo że przy pierwszej przerwie technicznej rywalki te straty zniwelowały, to później znów na prowadzeniu były gospodynie. W decydującym momencie piłkę setową wywalczyły rzeszowianki i akcję na wagę wygrania tej partii zakończyła złym atakiem Cooper ze strony Atomu. 25-23 dla rzeszowianek, no i wzrosły szanse na ugranie choćby jednego punktu, zwłaszcza że w czwartym secie rzeszowianki znów zaczęły od prowadzenia, ale rywalki szybko wyrównały przy pierwszej przerwie technicznej. Później obydwie drużyny grały punkt za punkt. Końcówka należała już do Sopocianek. Zwycięstwo do 16 i w całym meczu 3-1.
Dwa pierwsze sety w naszym wykonaniu to był dramat. Później wróciliśmy do grania. Przede wszystkim zaczęliśmy grać siatkówkę normalnie. No bo to jest podstawa, żeby móc dziewczynom pomagać, czy układać cokolwiek na boisku, one muszą grać. Przez dwa pierwsze sety była na boisku tylko jedna drużyna. W trzecim secie zagraliśmy bardzo dobre zawody, popełniliśmy tylko dwa błędy własne, czyli generalnie był taki mecz czysto siatkarski, ale niestety wystarczyło tylko na jednego seta, szkoda.
Legionovia no, uciekła wam trochę w lidze. Pewnie tego ósmego miejsca nie będzie, a przed sezonem tak po cichu o tym pan marzył, dziewczyny też. No ale to nie tragedia, jeszcze liga się nie kończy.
Jeszcze są play-offy. Na pewno po rundzie zasadniczej nie, znaczy na pewno. Jeżeli wszystko pójdzie tak jak przewidujemy i przewidują wszyscy, no to niestety to ósme miejsce się bardzo od nas oddaliło, to jest takie teoretyczne, mamy szansę tylko. No ale są jeszcze play-offy, no tutaj trzeba trenować, walczyć dalej.
W sopockiej drużynie pierwszoplanową postacią była Anna Miros, zawodniczka pochodząca z podłańcuckiej Soniny, wychowanka MKS Łańcut.
W końcówce trzeciego seta troszeczkę zabrakło koncentracji i Developres to wykorzystał i brawa dla nich za to, że potrafiły urwać nam seta, ale już w czwartym secie to my postawiłyśmy kropkę nad i i wygrałyśmy spokojnie to spotkanie.
No widać, że gracie ostatnio sporo, bo forma jest, nawet jak jest chwilowe załamanie formy, tak jak w trzecim secie, to potraficie wrócić do tego swojego rytmu gry. To chyba zasługa tego, że gracie i w pucharach, i w lidze sporo meczy ostatnio.
No dokładnie, mamy teraz napięty harmonogram i gramy praktycznie środa i w weekend, więc jest tego dużo. No ale niestety tak jest ustawiony kalendarz, więc każdy tak ma, każdy, kto gra w pucharach i w Lidze Mistrzyń, więc nie mamy na co narzekać, po prostu trzeba znajdować czas na regenerację, kiedy się da i po prostu walczyć.
No myślę, że miło wrócić w rodzinne strony, nie tylko w odwiedziny, ale żeby zagrać mecz w Ekstraklasie.
No dokładnie, cieszę się, że trener dał mi szansę, bo do tej pory nie miałam może zbyt wielu możliwości grania. Tym bardziej się cieszę, że mogłam właśnie u siebie zagrać, więc bardzo fajnie.
W drugiej lidze siatkarzy w Sanoku znów mieliśmy mecz na szczycie. Lider rozgrywek zespół TSV Celfast gościł wicelidera drużynę MKS-u Andrychów. W pierwszej rundzie Sanoczanie przegrali tylko jeden mecz właśnie w Andrychowie i w dramatycznych okolicznościach po tiebreaku 2-3 i w Sanoku pałali mocną żądzą rewanżu. Gospodarze grający w tej chwili z prawej strony ekranu rozpoczęli to spotkanie znakomicie. 5 pierwszych piłek dla podopiecznych trenera Piotra Podpory. No i nic dziwnego, że pierwszego seta zespół sanocki wygrał w sposób bezdyskusyjny do 21. W drugiej partii grała praktycznie ta sama szóstka, więc Przystaś, Gąsior, Matuła, Jakubek, Kusior, Kalandyk i jako libero Sokołowski. I także w drugiej partii rywale niewiele więcej mieli do powiedzenia. Także zwycięstwo Sanoczan do 21. Dwa pierwsze sety znakomite, w trzecim trochę więcej walki. Dopiero w końcówce Sanoczanie osiągnęli kilkupunktową przewagę i spokojnie punktowali rywali. Zespół sanocki, jak już wspominałem, w pierwszej rundzie przegrał tylko jedno spotkanie. Jest zdecydowanym liderem drugiej ligi.
No i najwyraźniej Sanoczanie mają ogromną ochotę, aby w tym sezonie powalczyć o awans. Po wygranej nad MKS-em 3-0 są znacznie bliżsi tego celu.
Trzeba pogratulować gospodarzom dobrego spotkania. My popełniliśmy zbyt wiele błędów własnych i dlatego ten wynik jest 3-0 dla Sanoka.
Zdecydowana wygrana, mecz naprawdę mógł się podobać. Zagraliśmy dobre spotkanie, przede wszystkim w ataku i w rozegraniu. Oczywiście można mówić, że przeciwnik popełnił sporo błędów własnych i że pomogli nam w tym zwycięstwie, natomiast ja w dniu dzisiejszym niczego nie ujmuję chłopakom. Plus gra obronna, bardzo ambitna, naprawdę dobrze to wyglądało.
Byliśmy przygotowani na ciężki mecz, wyszliśmy zmotywowani. Myślę, że to był jeden z najlepszych meczów w tym sezonie. Myślę, że dobrze zagraliśmy i wykonaliśmy swoje zadanie. Wiadomo, że przegraliśmy z Andrychowem u nich w sposób niedopuszczalny tak naprawdę i chcieliśmy pokazać, że to był po prostu tylko przypadek i myślę, że chcieliśmy zagrać dobry rewanż i to spowodowało, że właśnie wygraliśmy. Byliśmy bardzo zmotywowani do tego.
Założenia taktyczne, żeby wygrać jak najwięcej meczy, żeby nauczyć się wygrywać, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Im więcej zwycięstw, tym bardziej zbudowana drużyna. I tyle. Jeżeli będzie możliwość, to żeby zawodnicy rezerwowi więcej pograli, żeby można było ich zobaczyć w sytuacji meczowej.
Asseco Resovia wygrywa z AZS-em Politechniką za 3 punkty i pozostaje liderem Plus Ligi w pierwszej lidze pań. Porażka Karpat w Murowanej Goślinie. Ta przegrana praktycznie przekreśla szansę awansu do czołowej ósemki ligi. A teraz męska pierwszoligowa koszykówka, to już 16. runda spotkań, trzecia kolejka w nowym roku. W Krośnie wicelider rozgrywek zespół Miasta Szkła gościł dziewiątą drużynę w pierwszoligowej tabeli GTK Gliwice. Krośnianie w tym sezonie, w tym roku jeszcze meczu nie wygrali, porażki na wyjazdach w Warszawie z Legią i tydzień temu w derbach Podkarpacia w Łańcucie z Sokołem. No i mecz z dziewiątą drużyną w tabeli miał być dobrą okazją do przełamania podopiecznych trenera Michała Barana. Ale pierwsza kwarta dla gości, jednym punktem wprawdzie wygrali tylko Gliwiczanie, no ale jednak 17-16. W drugiej odsłonie zespół z Gliwic gra w czarnych strojach, wypracował sobie nawet sześciopunktową przewagę. Krośnianie Zmniejszyli ją na koniec tej części meczu do 3 punktów. Było 34-37. No i wreszcie w trzeciej kwarcie oglądaliśmy skuteczniejszych gospodarzy. Szybko odrobili tę nikłą stratę i wyszli nawet na pięciopunktowe prowadzenie. W końcówce tej trzeciej kwarty obydwa zespoły zagrały no praktycznie punkt za punkt. Krośnianie ostatecznie po 30 minutach prowadzili 55-52, a więc tylko trzema punktami. Minuta temu rozpoczęła się czwarta, decydująca kwarta. W tej części meczu jeszcze żaden z zespołów punktów nie zdobył. Teraz przed szansą gospodarze. Szybka kontra z prawego skrzydła rzucał Damian Pieloch, niestety bez powodzenia. No ale piłka w dalszym ciągu dla drużyny krośnieńskiej. Musijowski już wznowił grę. Szybka decyzja Dariusza Oczkowicza. Rzut niecelny. Jakub Dłuski także niecelnie i kolejna dobitka Damiana Pielocha także niecelna, więc no nieskuteczny naprawdę początek czwartej kwarty. A goście zdobywają punkty. Norbert Kulon trafia. Jeszcze przy tym rzucie był faulowany. Zatem 55-54, a po dodatkowym rzucie Norberta Kulona mamy po raz kolejny w tym meczu remis 55-55, 32 minuta spotkania. Krośnianie przy piłce, Dariusz Oczkowicz, oprócz niego w piątce miasta Szkła także Michał Musijowski, Jakub Dłuski, nowy nabytek Krośnian, Damian Pieloch i Marcin Salamonik. No, Dariusz Oczkowicz przypomniał kibicom, że potrafi rzucać za 3 punkty, 58-55. 2 minuty gry w czwartej kwarcie meczu Miasto Szkła kontra GTK Gliwice za nami. 3-punktowe prowadzenie Krośnian, ale też drugi już faul zespołu gospodarzy w tej części meczu. Na razie bez konsekwencji w postaci rzutów osobistych. Goście wznowili z boku. Piłka trafiła w nogę Norberta Kulona, więc po raz kolejny będą wznawiać z boku zawodnicy z Gliwic. Tym razem już się udało wprowadzić piłkę do gry. Tomasz Wróbel. No i celna trójka. Znów remis 58-58. 33 minuta spotkania. Krośnianie muszą w tych końcowych minutach naprawdę zagrać z maksymalną koncentracją. Musijowski, Dłuski, nie wiedzieć czemu czekał, no ale był tam faulowany przez Huberta Pabiana.
Jakub Dłuski. Tylko jeden rzut osobisty doszedł celu, a więc jednopunktowe, minimalne prowadzenie Krośnian 59-58 i w ataku rywale Norbert Kulon do Tomasza Wróbla. Ten faulowany przez Michała Musijowskiego. To był już niestety piąty faul rozgrywającego gospodarzy. Jego miejsce Michał Baran. Już do końca meczu będzie bez zmiany musiał grać na pozycji rozgrywającego. Krośnianie przejęli piłkę po stracie Tomasza Wróbla. Szansa na szybki kontratak, ale niecelnie znów ze skrzydła Damian Pieloch. Druga taka jego szansa w czwartej kwarcie. Kontra Gliwiczan także przerwana faulem. Kolejna zmiana w drużynie krośnieńskiej. W miejsce Damiana Pielocha wrócił do gry Adam Parzych. Gliwiczanie przy piłce. A teraz faul Michała Barana i to już będą rzuty osobiste. Tomasz Wróbel. Jeden rzut doszedł celu, a więc znów mamy remis w meczu Miasto Szkła kontra GTK Gliwice 59-59. Krośnianie trochę szczęśliwie rozgrywają piłkę, bo Dłuski był bliski straty. Parzyk postraszył tylko rzutem. Salamonik, no ale też tylko piłka odbiła się od obręczy. Norbert Kulon faulowany przez Dariusza Oczkowicza. Kolejny z zawodników krośnieńskich, kapitan Miasta Szkła, czyli Dariusz Oczkowicz, musiał usiąść po piątym faulu na ławce rezerwowych, a Norbert Kulon pewnie wykonał dwa rzuty osobiste i Gliwiczanie na prowadzeniu 61-59. Dariusz Wyka zmienił na boisku Jakuba Dłuskiego, a w miejsce Dariusza Oczkowicza na placu gry pojawił się Filip Małgorzaciak. No i Krośnianie. Jak sobie poradzą bez swego kapitana, no i bez drugiego rozgrywającego. No, na razie błąd 24 sekund.
No i jak teraz spiszą się Krośnianie po przerwie na żądanie trenera Michała Barana. Zmienili sposób obrony, strefa 2+3, no ale Gliwiczanie szybko sobie z nią poradzili. Celna trójka Pawła Szymańskiego i GTK prowadzi już 64-59. Salamonik nie trafia tego rzutu o tablicę, nie udała się także zbiórka. Już w szybkiej kontrze drużyna z Gliwic. Niecelnie, na szczęście dla gospodarzy, rzucał na kosz miasta Szkła Wróbel. Wyka! No może ten jego efektowny wsad będzie zapowiedzią lepszej, a przede wszystkim skuteczniejszej gry gospodarzy w tych końcowych minutach czwartej kwarty. 61-64. 3 punkty straty Krośnian. No, po tej trzeciej odsłonie wydawało się, że już drużyna miasta Szkła weszła w swój rytm gry, a tu wciąż trzeba odrabiać straty, a do końca meczu coraz mniej czasu. 61-66. Parzych trafia rzut za 3 punkty, w znaczący sposób zmniejszając straty gospodarzy. 64-66. 4 minuty 15 sekund do końcowej syreny. Gliwiczanie przy piłce. Przydałaby się dobra gra teraz w obronie. Rywale jednak odpowiadają celną trójką. Hubert Pabian. Jest 64-69. Znów 5 punktów przewagi drużyny gliwickiej. Michał Baran przed sobą ma Norberta Kulona. Pokazuje mu się tam Dariusz Wykale. Natychmiast jest pilnowany przez Wojciecha Frasia. Zresztą jeszcze w ubiegłym sezonie gracza drużyny krośnieńskiej. 67-69. 2 punkty dla gospodarzy. Nie, przepraszam, 3 punkty dla gospodarzy po tym rzucie, a więc walczą Krośnianie. Kulon zostawił piłkę partnerowi, nie trafia Wojciech Fraś. Szansa na szybką kontrę Krośnian, faulowany Filip Małgorzacik. Piłka z boku dla gospodarzy, bo to dopiero drugi faul zespołowy drużyny gliwickiej w tej części meczu. Salamonik, Wyka, on potrafi rzucać za trzy mimo swego słusznego wzrostu, ale tym razem nie uradował kibiców celną trójką. I Gliwiczanie już na połowie gospodarzy.
Szymański, przed nim Małgorzaciak. Ponownie Szymański, nie udało się uruchomić prawego skrzydła. Tu na środku czeka Wróbel. Szymański, indywidualna akcja. No i mimo asysty Małgorzaciaka, mimo że był tam wysoki Dariusz Wyka, celny kosz. 67-71. Parzych. On wspomaga teraz pozycję rozgrywającego, a Marcin Salamonik trafia za 3 punkty. 70-71, 2 minuty 20 sekund do końca tego spotkania. Krośnianie wciąż przegrywają, ale już tylko jednym punktem. Wojciech Fraś z Tomaszem Wróblem i akcja przerwana gwizdkami sędziów. Było tu przewinienie Marcina Salamonika. Paweł Szymański na linii rzutów osobistych. Pierwszy dotarł celu. Druga próba niecelna. Komu uda się zebrać piłkę? Trafia ona w ręce Marcina Salamonika, więc tylko jeden punkt. Wzbogacili się gracze GTK Gliwice. 70-72. Ostatnie 2 minuty tego spotkania. Salamonik, Baran postraszył tylko rzutem. W dalszym ciągu Michał Baran, Marcin Salamonik, 4 sekundy na oddanie rzutu i trafia Adam Parzych. 72-72 na minutę i 40 sekund przed końcem spotkania. Będzie emocjonująca końcówka. Wróbel do Frasia, ten blokowany przez Dariusza Wykę, trafia rzutem z półobrotu i znów na prowadzeniu gracze z Gliwic. Drugi czas w tej części meczu wykorzystany przez trenera Michała Barana. Krośnianie mają piłkę, są pod koszem rywali. Salamonik trafia rzutem o tablicę. No jeśli gospodarze wygrają ten mecz, z pewnością Marcin Salamonik będzie jego bohaterem. On wziął na siebie w końcówce ciężar zdobywania punktów. Na razie jest jednak remis po 74. Minuta jeszcze do końca. Goście szukają pozycji do rzutu za 3 punkty, ale błąd kroków sędziowie odgwizdali Hubertowi Pabianowi. No i szansa przed gospodarzami. Będą mieli piłkę z boku. Szansa na objęcie prowadzenia. Parzych z Baranem na rozegraniu. Wysocy Wyka i Salamonik czekają tam pod koszem. Marcin Salamonik Naciskany przez Huberta Pabiana. Marcin Salamonik, ale ten rzut niecelny. Chyba za wcześnie zdecydował się na oddanie tego rzutu. Można było jeszcze chwilę pograć piłką. 35 sekund i to goście mają piłkę przy stanie wciąż remisowym po 74. Wróbel do Frasia. Ten trafia, mimo że blokował go tam Marcin Salamonik i rywale na dwupunktowym prowadzeniu. Niespełna 30 sekund mają gospodarze na doprowadzenie do remisu i być może do dogrywki, a może uda się Krośnianom akcja trójkowa. Adam Parzych, Dariusz Wyka czeka na podanie, Marcin Salamonik, ale mocno naciskani tu Krośnianie, no upłynęło 12 sekund. Faul Huberta Pabiana bez konsekwencji w postaci rzutów osobistych, a więc Krośnianie z boku muszą zaczynać rozgrywanie akcji. Parzych, Salamonik, piłka wprowadzona do gry, bo wydawało się, że Krośnianie stracą ją, zbyt długo zwlekał Adam Parzych. Jego indywidualna akcja, wycofanie do Michała Barana. Jęk zawodu, bo ta trójka niecelna, dobitka także niecelna, 3 sekundy. Jeszcze przerwana akcja gwizdkami sędziów, jeszcze faul, ale chyba powoli, powoli Gliwiczanie mogą świętować sukces w krośnieńskiej hali. Wojciech Fraś na linii rzutów osobistych. No, jeśli trafi przynajmniej jeden, gospodarzom będzie bardzo trudno odrobić straty. Dwa celne rzuty to już bezapelacyjne, a raczej zwycięstwo drużyny gliwickiej. Na razie pierwszy celny, 77-74. Fraś nie trafia drugiego, ale zebrali Gliwiczanie. Oni triumfują w Krośnie dość sensacyjnie 77-74.
Przed meczem trener powiedział, że jeśli mecz będzie na styku, jeśli będziemy cały czas walczyć, to mamy szansę to spotkanie wygrać. No jak było widać przez cały mecz, Krosno nam nie odjechało. Jeśli już odjechało, to było kilka punktów i byliśmy w stanie ich cały czas gonić. Dlatego bardzo się cieszymy i myślę, że jest to niespodzianka naprawdę duża w pierwszej lidze dla nas. Cieszymy się.
W końcówce zimną krew trzeba było zachować.
No tak, cieszę się, że koledzy tutaj mnie dostrzegali, podawali. Cieszę się również, że obwodowi strasznie nam pomagali w obronie, całej drużynie i strasznie naciskali zawodników obwodowych Krosna, więc wszyscy wywalczyliśmy sobie to zwycięstwo.
Te dwa wyjazdy były ciężkie i jak na swój sposób liczone. Tak mecz z Gliwicami był dla nas bardzo ważny. Jedyne, o co się obawiałem przed meczem, to nie o formę sportową, a formę psychiczną, jak zespół zareaguje po dwóch porażkach. No i tutaj niestety trafiłem w dziesiątkę. Podeszliśmy do meczu z lekką bojaźnią.
I może lekko zlekceważyliśmy przeciwnika. Zespół z Gliwic był bardzo dobrze dysponowany rzutowo. W zasadzie czy po penetracji, czy na obwodzie zdobywali punkty z każdej pozycji. Ciężko było na to znaleźć antidotum. Trochę przegranych pojedynków 1 na 1, trochę strat, bo w liczbie 13 w całym meczu. Natomiast wygrana zbiórka w dużym rozmiarze. Natomiast moim zdaniem zabrakło chłodnej głowy, trochę mocniejszej obrony i ten mecz powinien wyglądać całkowicie inaczej.
To nie był dobry weekend naszych pierwszoligowców. Swój mecz przegrał także Sokół, a Łańcucianie nie wywieźli zwycięstwa z Pruszkowa. W Ekstraklasie wygrana Jeziora Tarnobrzeg nad Polpharmą. Siarko PBS Bank Sanok 3-2 zwycięstwo w Janowie. Teraz następuje podział na grupę mocniejszą i słabszą. Sanoczanie załapali się oczywiście do mocniejszej grupy.